Jak popatrzą na niego, to też będą mieć trochę stracha, żeby do niego podchodzić.
Zobaczmy efektownie teraz Bošković, Demjanović niestety. No to jest jednak nasza gra w defensywie. My popełniamy tak dramatycznie proste błędy, że to jest po prostu no, nie do uwierzenia.
No nie można.
Dejan Demjanović.
Nie można w taki sposób właśnie tracić bramki. Dobrze się mecz dla nas układał. Niezła gra była przez te...
Krkotić. Ależ błąd Basza, Lewandowski ruszył. Robert Lewandowski, Dżudowicz, Lewandowski, gol! Gol! Robert Lewandowski, jeden do jednego! szesnasta minuta! Kapitalnie teraz się urwał Czarnogórcom, no oni też popełniają błędy. Jakaś prosta strata i Robert Lewandowski w szesnastej minucie. No tutaj ratuje Stadion Narodowy w Warszawie.
No i wreszcie, wreszcie Robert właśnie strzelił tą ważną bramkę. Ważną, że od razu szybko żeśmy wyrównali losy tego meczu. To, co powiedziałeś, przeciwnik dzisiaj również robi błędy i będzie robił. To trzeba wykorzystać. Robert bardzo dobrze teraz to zrobił.
Tak rozpaczliwie w pole karne Kuba Błaszczykowski uprzedzony przez Savicia. Lewandowski w walce o odzyskanie piłki udaje się. Przeszkadzają tam gracze Czarnogóry. Lewandowski, taka akcja rozpatrzy Lewandowski w pole karne. Teraz, a i było blisko. Jeszcze jest, jest, nie, nie, nie wpadła piłka. Jest, ależ koniec. Mówiłem, Marcin, poczekajmy. Piłka nauczyła mnie pokory. Brawo Polacy.
Pomyślałem sobie w tym momencie, że a może dobrze, że to powiedziałem, bo los czasem jest przewrotny i może w tym momencie odkręci się dla reprezentacji Polski Kuba Błaszczykowski.
Ale nie ma bramki. Nie ma bramki. Po raz kolejny sygnalizują, że jest spalony. Za szybko się ucieszyliśmy.